Witam tu wszystkich dzisiaj swoich widzów. W dzisiejszym odcinku będę obcinał te gałęzie. Zaraz pokażę wam, jak to się będę robił. Bo zawsze tędy ciągnikiem jeżdżę, jak widać błoto. A chcę przejeżdżać tędy, a to mnie przeszkadza. Trzeba będzie to obdylać. Zaraz wam pokażę co i jak. Tylko pojadę, przywiozę maszyny. Oczywiście, jak widzicie, moje zwierzaki chodzą po podwórku. Może w tym roku w to zimę, raczej w to zimę to nie można nazwać zimą. To 2 dni może spały, pod dachem może nie. No niech mówię, niech 4. Więcej na pewno nie spały. Zawsze tutaj prześpią gdzieś na podwórku. Po prostu ich nie zagoni już chyba. No dobra. Jak to zrobić? Zaraz wam pokażę. Jak słyszycie, generator działa. Piła też. Postawię tutaj na błotnik, bo wiadomo, teraz już telefonu bliżej tam nie będę przyciągał, bo ze względu na to, że teraz telefonu za złotówkę nie ma. Nie wiem, może będziecie widzieli. Dobra, jakby co, to widzicie.
Jak widzicie, teraz przejadę tutaj 30 bez problemu i będzie mnie wygodniej. No dobra, w tym odcinku to już wszystko. Siema wszystkim, pozdrawiam. Co ostatni był filmik z tej maszyny, co robiłem. Tak, zgadza się. To jest wózek do rozpoławiania ciągników. Mówiliście, że na gumowych kołach, ale bardzo dobrze się sprawdza. Już jeden ciągnik na nim rozpołowiłem, ale to wam kiedyś opowiem o nim i pokażę. Może jutro czy pojutrze. To teraz wszystkiego dobrego, na razie wam, trzymajcie się cieplutko, żyjcie zdrowo i młodo i bogato. Jak widzicie, Jeszcze wam coś powiem. Ten agregacik dobrze sobie radzi. Mały, sprytny, piłka też. I to wszystko jest Chińska Republika Ludowa, żeby nie było, że to jest jakieś markowe. Tylko to jest wszystko chińskie. I chodzi. Na razie wam jeszcze raz, siemanderko.